Kochani, no niestety powstańmy, bo będziemy wielbić naszego Pana. Także, którzy oczekują Pana, nabierają nowych sił, więc powstańmy, nabierajmy siły i spać nie można. Także nabierajmy siły od Pana, od Ducha Świętego, abyśmy podnosili się w górę jak orły. Dzięki. I jeszcze jedno, chciałam was przeprosić, w razie czego, mam nadzieję, że mnie nie weźmie jakiś kaszel, ale w razie czego to musicie przebaczyć. Ok?
Którzy oczekują Pana, nabywają nowych sił, podnoszą się w górę jak orły. Chodzą, a nie ustawają, biegnąc nie spracują się. Naucz mnie oczekiwać Cię. Naucz, Panie, czekać mnie na kolanach co dnia, aż na moją modlitwę odpowiedź swą dasz. Naucz mnie szukać tego, co człowiek daje mi, tylko czekać na Ciebie, na to, co dasz Ty. Którzy oczekują Pana, nabywają nowych sił, podnoszą się w górę jak orły. Chodzą, a nie ustawają, biegnąc nie spracują się. Naucz mnie oczekiwać Cię. Halleluja, Jezu. Panie, tak naucz nas oczekiwać Ciebie, Panie. Naucz nas tego, Boże, Wszechmocny Ojcze. Abyśmy czekali na Ciebie, Boże. Abyśmy czekali na to, co Ty dajesz, Panie. Bo Ty dajesz to, co najlepsze, Ojcze. Chwała niech Tobie płynie, Panie. Halleluja. Czekam na Ciebie, dotknij, Panie, mnie. Mej duszy pragnienie to Ty.
Ukryj mnie w sobie, skłoń kolana me. Poznać Jezusa bardziej chcę. Weź życie me i przemień je na zawsze. Tchnij mocą swą, bym skrzydła swe, jak orzeł wzbił. Weź życie me i przemień je na zawsze. Tchnij mocą swą, bym skrzydła swe, jak orzeł wzbił. Czekam na Ciebie, dotknij, Panie, mnie. Mej duszy pragnienie to Ty. Ukryj mnie w sobie, skłoń kolana me. Poznać Jezusa bardziej chcę. Weź życie me i przemień je na zawsze. Tchnij mocą swą, bym skrzydła swe, jak orzeł wzbił. Weź życie me, przemień je na zawsze. Tchnij